Zaktualizowana aplikacja Philips Field App M C ma nową nazwę Philips MasterConnect. Dzięki niej możliwe jest zaaranżowanie systemu sterowania oświetlenia w przestrzeniach szpitala, szkoły czy biura w ustandaryzowany, skalowalny i łatwy w użyciu sposób. Wraz z nowo wprowadzonymi do oferty funkcjami i produktami z rodziny MasterConnect jesteśmy w stanie wykonać więcej. Możesz wykonać projekt, grupę, w ramach której w łatwy sposób można stworzyć strefy, ułatwiające dostosowanie projektu do własnych potrzeb. Stanowi to idealne rozwiązanie dla obszarów, w których nie zawsze ktoś przebywa. W celu dodatkowej oszczędności energii elektrycznej możesz także wyspecyfikować obszary detekcji światła dziennego. Będą one balansować natężeniem strumienia świetlnego z opraw oświetleniowych w zależności od warunków panujących na zewnątrz budynku. Kontrola natężenia w grupach bądź strefach jest tak prosta jak naciśnięcie przycisków aplikacji. Sprawdź sam i pobierz oprogramowanie ze sklepu Google Play lub App Store.